Hej, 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 witam się z Wami bardzo serdecznie. Dzisiaj dwudziesty drugi dzień. Nie przedłużając, kochani, otwieramy. O, jakie małe pipcie rybcie. No ale otwieramy. E, chodź no tu. O! O! Co to? Pomimo tego, że miałam tą książeczkę, <laughs> wiecie, no to jest to nakładka albo na palec, albo na penisa. Można tego używać dowolnie. Jest to silikon taki, no, no. Efekt bardzo miękkie i bardzo nieprzyjemne i śliskie. Ok. Nie przedłużając, to mamy załatwione. Bierzemy się za kalendarz z numerem jeden. I co się kryje pod dwudziestką dwójką? Pierniczek za dwie stówki. Nie ma prezentu. No i w dziesiątce mamy kartkę za stówę. No i pupa. Nie ma prezentu. Bierzemy się za owocówki, kochani. Dzisiaj mam dwie do zdrapania całe, dlatego zaczniemy sobie od nich, żeby, żeby nie tracić po prostu czasu. No to co? Bierzemy się. Jabłko, gruszka, melon. Gruszka jest. Jabłka są. Gruszka jest. I melony są. Karambo, banan. Banan, borówka. Banan jest. Karambo jest. I borówczyki są. I tu jeszcze dwa razy karambo. Ok. No i tutaj na górze ostatnie to cytronajda. Ok. Tu jeszcze mamy cytronajdę. Nie wiem, co się dzieje. Ja zasłaniam ręką i nic nie widać. Może tak będę trzymać. Dalej mamy arbuz, winogrono i figa. Winogrono mamy tu. Arbuzy mamy na dole. O takie zrobię po prostu, żeby wszystko było widać. Arbuz, winogrono, figi. Figi mamy tu i tu. I tu jest zabłąkana. Dalej wiśnie, truskawka. Truskawki mamy tu. Wiśnie dwie mamy tu i tu, ale to nam nic nie daje. A, i tu jeszcze mamy dwie wiśnie, patrzcie. Zabłąkane wędrowcze.
Dobra. I ostatnie dwa to brzoskwinia i kiwi. A, kiwi, kiwi jest i brzoskwinia jest, ale to nam nic nie daje. P W pustak. Kolejna owocówka. No zobaczymy, może ta nam coś przyniesie. Drapiemy. Truskawka, jabłko, figa. Truskawka jest. Jabłka są. Figa jest. Karambo, cytryna, wiśnie i brzoskwinia. Brzoskwinki są tu i tu. Wisienki są i cytrynki także są. Tu jeszcze zbłądzone karambo. Dalej arbuz, awokado. Awokado mamy. A, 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 a. Czy gdzieś jeszcze? Nie widzę. Tu mamy arbuzy. Borówka, winogron. O tak, boróweczki. Ojejku, tu ich mamy od groma. I jeszcze tu. Dobra. Kiwi, ananas. Proszę bardzo. Ananasy. No i co będzie? Gruszki. Gruszki, które nam nic, nic, nic nie dają. <laughs> No, dobra. Bierzemy się za kolejną owocówkę. Też tu nic nie ma. No to co, kochani? Lecimy. Cytryna, banan. Cytryny, banany, kiwi, wiśnie, wiśnie, o, wiśnie i kiwi. No i patrzcie, jak to światło się odbija. Przecież no zawału można po prostu dostać. Ale mnie denerwuje ta lampka. No jest irytująca po prostu. Tak będzie za ciemno. Choroba jasna, nie umiem światła ustawić. Hm. Czekajcie.
No tak też się będzie odbijało. Dobra, trudno. Aby trochę rozjaśnić tylko ten draping. Będę myślała później. Awokado, melon. Melon. Awokado mamy tu i tu. No i ostatni symbol to brzoskwinie, ale one nam nic, nic nie dają. Kolejny pustak A P D. Pięknie. Zostały nam trzy owocówki. No i teraz cała moc w nich. Ananas, wiśnie i kokos. Ananasy, proszę bardzo. Wiśnie. Tu jest ananas jeszcze i tu. I kokosy mamy dwa. Ok, truskawka, jabłko. Truskawki, jabłka, kiwi i banan. Banana mamy tu. Kiwi mamy tu i tu mamy banana. No ale i A, i H. No, dokładnie. Ok, dwie ostatnie owocówki. Tutaj też nic nie mamy. Drapiemy dalej. Banan, pomarańcz. Banany, proszę bardzo. Pomarańczki. Dalej. Awokado, wiśnie. Wiśnie mamy. I awokado, i wiśnie. Tu dwie zabłąkane. I tu mamy awokado. Arbuz, winogrono. Winogronka mamy tu. Arbuzy mamy tu. No i ostatni jest melon. Ale melon nie przynosi nam wygranej. No i co, kochani? Ostatnia na dzisiaj. Ciekawe, czy coś wpadnie. Lotto nas nie rozpieszcza. Winogrona. Karambo. Karambo. Winogrona. Karambo, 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 karambo. Winogronka. Arbuziki, łobuziki tu. I tu. No i co? Banan, pomarańcza. Pomarańczki są. Banany są. Tu jeszcze o karambo, patrzcie, zaginione. Wiśnie i borówki. Ale to nam w żaden sposób nie ułatwiło sprawy. No, kochani, pustaki. Niestety nie rozpieszcza nas lotto na te święta, ale nie przejmujemy się. Będziemy drapać dalej. Dziękuję Wam, kochani, oraz życzę Wam miłego wieczoru. Do zobaczenia. Pa, pa!